Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie koreański przysmak i będzie to kanapka z serem, marchewką, sałatą, a także zapraszam do dalszej części odcinka. To chodźcie, pokażę Wam, jakie składniki potrzebujemy dokładnie na nasze kanapki i będą to 4, tutaj mamy chlebki tostowe, marchewkę, 3 jajka, cebulę, troszkę kapusty, cukru, sera tostowego, masełko, pieprz, sól, majonez i zamiast keczupu użyję sobie salsy. Teraz kroimy sobie kapustę na takie mniejsze części. Zużyjemy ją całą, którą tutaj mamy. To będzie wypasiona kanapka, bardzo gruba. Widziałam na filmiku wcześniej, że takie kanapki serwują w Korei, więc zrobimy podobnie i oby też podobnie smakowała, ale to się przekonamy na końcu. Teraz marchewkę przykrajamy na pół, jedną część odkładamy i tniemy w takie mniejsze słupki. Dosyć cienko. <laughs> Nie musicie robić takich grubych, bo Wam się nie podduszą tak szybko, jak powinny. Więc przykrajamy jeszcze na pół. Teraz obieramy cebulę i będziemy ją kroić na takie mniejsze części. Najpierw posprzątamy i kroimy. Najpierw na pół, a później w takie mniejsze plasterki. I znowu na pół. Wszystkie składniki teraz wędrują do miski. Teraz dodajemy sobie nasze 3 jajka. To wszystko posolimy. Mniej więcej taka łyżeczka na tę całą kapustkę i marchewkę. Popieprzymy. Dużo tego pieprzu. Lubię pikantne rzeczy, więc dodamy sobie troszkę więcej. I wszystko ze sobą mieszamy. Konsystencja raczej powinna być jak omlet. Dodałam właśnie dlatego to jedno jeszcze jajko, bo wcześniej nie wydawało mi się, żeby to wszystko pasowało do siebie. Zapomniałam jeszcze, że trzeba dodać cukier, więc teraz sobie dodamy troszkę cukru. Tak mniej więcej jedną łyżkę.
To co teraz ponowne mieszu, mieszu. Mieszamy, mieszamy przed wylaniem naszego omleta na patelnię. W sumie to woka. Ale najpierw trzeba go rozgrzać. Więc dodamy sobie trochę masełka, około jedną łyżkę. Rozgrzejemy go, a później naszego omleta. Dodajemy teraz tą naszą jedną łyżkę masełka. Czekamy, aż się roztopi. Wylewamy naszego omleta. <clears throat> Trochę przyklepujemy i czekamy jakieś 2 minutki, aż nam się z drugiej strony podsmaży. Teraz przekładamy naszego omleta na drugą stronę i zobaczymy, czy mi się uda, bo jest dosyć duży. Ale chyba się nie uda. <laughs> O, udał się. <laughs> Udało się. Jak widzicie, jest bardzo fajnie podsmażony, brązowiutki. Tu będzie większy problem, ale uda się albo się nie uda. I podsmażamy znowu przez jakieś 2 minutki. A w międzyczasie włączamy naszego grilla elektrycznego, jeżeli macie, i smarujemy nasz chlebek tostowy masełkiem. Moje masło jest troszkę zmrożone, ale zobaczymy, czy da się rozsmarować. Raczej się nie da. <laughs> Więc potnę sobie na kawałeczki. Jeżeli wy macie w temperaturze pokojowej, to możecie normalnie je rozsmarować na toście. Ja niestety będę musiała pokroić je w kawałki.
Słyszycie tą chrupkość?
Teraz nasz chlebek wyciągamy z naszego grilla. Smarujemy salsą. Tylko na jednym chlebku. Troszkę majonezu. Teraz naszego omleta składamy na pół, jak się nam uda. Kładziemy na naszą kanapkę nasz serek topiony. Dodamy sobie 2 plasterki na jednego tosta i zakrywamy. I tak wygląda nasza kanapka, dosyć gruba, ale na pewno pożywna, więc na jakieś śniadanko będzie idealna. Zaraz sobie spróbujemy i zobaczymy, jak będzie smakować. To teraz sobie spróbujemy naszą przygotowaną kanapkę.
Jest bardzo pyszna, jak widzicie. Ten cukier nawet dobrą robi robotę w tym omlecie. Także zachęcam do zrobienia takiej samej kanapki. Jest bardzo pyszna. I co? I do zobaczenia w następnego odcinka. Pa, pa!